Cieszę się, że Państwa spotykam w nowym roku. Chciałem się pochwalić serduszkiem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Specjalnie występuję na tle płonącego kominka, który ma uosabiać piekło, bo już widzę rzeszę nadgorliwych katolików, którzy mnie w tym piekle razem z Jurkiem Owsiakiem umieszczają. W takim towarzystwie bardzo chętnie bym się tam znalazł, zwłaszcza że chciałbym zacytować arcybiskupa Życińskiego, który na Jurkowe róbta co chceta powiedział kochajta i róbta co chceta, cytując notabene świętego Augustyna. Tak naprawdę nie rozumiem czasami takiej zgryźliwości katolików, którzy uważają, że tylko my mamy monopol na dobro. Skoro dobro dzieje się gdzie indziej, to dlaczego syczeć jadem z ambony i przeganiać z kościoła te rzesze wolontariuszy, którzy zbierają przecież z otwartym i dobrym sercem na innych? Zwłaszcza wtedy, kiedy w tą niedzielę Chrztu Pańskiego powinniśmy bardziej wnikliwie czytać teksty, zwłaszcza teksty z Dziejów Apostolskich, w którym jest powiedziane o domu Korneliusza i o świętym Pawle, który powiedział, o świętym Piotrze, który powiedział: przekonuję się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, a w każdym narodzie miły jest mu ten, kto jest sprawiedliwy. Czyli po owocach ich poznacie. Skoro orkiestra gra już 22 rok, 22 finał, to ja jestem dumny, że mogę do tego dobrego dzieła się dołączyć, do czego Państwa także oczywiście zachęcam.